Mamy borderline i rozmawiamy o tym online. Hej! Zapraszam na kolejny filmik z serii Mamy borderline i rozmawiamy o tym online. W ramach tego cyklu mówiliśmy już o lęku przed odrzuceniem, o niestabilnych relacjach, o problemach z tożsamością, o impulsywności i zachowaniach autoagresywnych. Poprzednie odcinki zobaczycie tu. W pierwszym każdy z uczestników opowiada coś o sobie, więc zachęcam do obejrzenia. Z kolei teraz będzie o wahaniach nastroju w borderline i zobaczymy, jak bardzo różnią się one od zmiennych emocji u osób bez borderline. Na dole w opisie jak zwykle macie sporo materiałów rozwijających temat oraz wymienionych wszystkich uczestników i ich Instagramy. To tyle, zapraszam.
Następne jest niestabilność emocjonalna spowodowana wyraźnymi wahaniami nastroju, na przykład poważnym epizodycznym, głębokim obniżeniem nastroju, drażliwością lub lękiem trwającym zazwyczaj kilka godzin, rzadko dłużej niż kilka dni. No to u mnie to tak wygląda, że no te emocje są strasznie skrajne. Ja potrafię mieć huśtawki od dosłownie euforii, że skaczę, jestem podekscytowana i w ogóle wszędzie mnie pełno, jestem wesoła i w ogóle totalna euforia, do wręcz kryzysu samobójczego. I to się potrafi zmienić po prostu w chwilę, że potrafię być taka euforyczna, tak dalej, za chwilę po prostu leżę w łóżku, nie jestem w stanie się ruszyć, myślę tylko o zabiciu się, potem na przykład znowu euforia i to tak się potrafi szybko zmieniać. Tak samo inne emocje, że mogę być wściekła, za chwilę być wesoła, za chwilę smutna, to się potrafi zmieniać w chwilę pod wpływem nawet drobnych bodźców. Że ja potrafię być turbo wesoła, wszystko, spadnie mi łyżka na ziemię na przykład i nagle jestem wściekła, uważam, że normalnie nienawidzę się, bo jak mogłam łyżkę upuścić i tak dalej. Później ją tam podniosę, na przykład, nie wiem, zacznę płakać czy coś, a później mi się coś innego przypomni, coś śmiesznego na przykład i już nagle jestem wesoła i to się tak po prostu potrafi zmieniać pod wpływem drobnych wydarzeń i myśli. I z tym jest różnie, bo miewam takie dni, że po prostu mam milion emocji w ciągu dnia, a czasami potrafię mieć w miarę stałe dni, że mam przez cały dzień doła na przykład, albo przez cały dzień jest tak neutralnie, albo cały dzień nic nie czuję, tak też bywa, że mam też takie dwa skrajne stany, że albo czuję wszystkie emocje naraz, że tego jest pełno, dużo, intensywne i tak dalej, albo że w ogóle nie czuję żadnych emocji i wtedy aż się czuję bardzo nieswojo, jak nie mam żadnych emocji. No i właśnie tak wracając jeszcze do leków, odkąd biorę stabilizatory nastroju, to o wiele lepiej z tym jest, bo nie mam tych huśtawek aż tak często. One są słabsze i są rzadziej, ale zanim byłam na lekach, to to była masakra po prostu. Ciężko było w ogóle z tym wytrzymać, to było strasznie męczące czucie tyle emocji w ciągu dnia. Dobra, oddam głos Magdzie.
To u mnie też właśnie zanim zaczęłam brać leki, to był taki roller coaster, że potrafiłam właśnie dosłownie w ciągu kilku, nie wiem, kilku minut zmienić emocje, przejść ze złości do smutku, do radości, do bycia neutralną i tak dalej. I to też było dla mnie też dość męczące, bo też jak się na przykład, nie wiem, mnie pytali, czemu się nagle zezłościłaś, ja nie wiedziałam, co mam odpowiedzieć. Po prostu tak czułam, tak się czułam. Najlepsze to też dla mnie było, teraz to się trochę mniej zdarza, jednak czasami się jeszcze zdarza, ale to już rzadziej. Ale też mam tak, że powiedzmy spotkam się z kimś i fajnie wszystko się rozmawiamy, fajnie, fajnie i w pewnym momencie ja jakby się odcinam i mam taką grobową minę. I już po prostu mnie łapie smutek, już mnie łapie dół. I ta osoba się pyta, czy ona coś zrobiła, czy coś się stało. Ja mówię, że nie, że po prostu no mi się tak zmieniło, tak nagle po prostu, nie wiem, bo jakiś zapach poczułam, mi się skojarzył z czymś, czy coś, po prostu to taka chwiejność straszna. Potrafiłam na przykład, nie wiem, rozpłakać się podczas oglądania jakiejś reklamy, bo nie wiem, bo tak, a następna reklama mnie tak zezłościła, taki po prostu wkurw odczułam, że no to śmieszne. Najgorzej też było przed okresem, to już w ogóle ta chwiejność emocjonalna rosła do takich rozmiarów, że chłopak też mi mówi, że już mu ciężko było ze mną wytrzymać, bo po prostu nie wiedział zaraz, czy ja będę płakać, czy zaraz będę się śmiać. Także ta chwiejność to też jest ciekawa w naszym borderku. To Kasia?
No to u mnie też w sumie tak było, jeśli chodzi o tą chwiejność, to już od dziecka w sumie zawsze, nawet już mi rodzice mówili, że jestem jak chorągiewka, w sumie, że już po prostu w ciągu jednej chwili z jakiejś drobnej, z drobnej rzeczy potrafię popadać w ekscytację, jak coś mi się podoba, że po prostu i to jest w sumie, no to może być postrzegane jako dziwne przez otoczenie, że tak się ekscytuję, ale z drugiej zaraz coś mi się przypomni albo coś ktoś mi powie, co mi się nie spodoba, no nie wiem, jakaś błahostka i po prostu z tego stanu euforycznego potrafię już wpaść w rozpacz totalną i no albo po prostu też w złość, albo też tak jak Magda powiedziała, tak jak na przykład na spotkaniu z kimś też właśnie potrafię tak mieć, że potrafię złapać dół nagle i wszystko jest niby okej, a ja złapię doła tak nie z tego nizowego, bo coś mi się przypomni na przykład.
I no, u mnie właśnie te emocje są bardzo chwiejne. Też właśnie jak biorę te stabilizatory, to jest troszkę lepiej. Na początku jak zaczęłam je brać, to tak jakbym nie czuła w ogóle żadnych emocji, no potem już mi się trochę się przyzwyczaiłam i no ale jest lepiej niż przed. Tak. Na szczęście nie mam aż tak chwiejnych, chociaż no dalej mam chwiejne, ale jakoś da się z tym żyć. Dobra, to Iza?
Tak, chwiejność emocjonalna. O Jezu, ja się zawsze śmieję, że bujam się jak na gilu, raz w górę, raz w dół. To jest taka sinusoida emocjonalna, że to jest coś po prostu strasznego. Z osoby, która gdzieś jest uśmiechnięta, naprawdę idzie zadowolona, jest uśmiechnięta, potrafię wpaść w taką złość, w taką agresję, że to jest coś nie do pomyślenia. Często bywało tak, jeżeli chodzi o mojego syna i o szkołę i o wywiadówki. Ja szłam z tak pozytywnym nastawieniem, a wybuchałam tam taką agresją, takimi nerwami, że po prostu wychodziłam, że wyszłam, żeby tam nie być. Bo nie dawałam rady, po prostu, nie wiem, albo ja bym całkowicie wybuchła, albo bym klasę rozniosła. I wolałam wyjść niż siedzieć i za chwilę się uśmiechać i później znowu wybuchać, bo chwilami się czułam jak przy tych ludziach jak wariatka, jak nienormalna, jak jakaś paranoiczka, cholera wie kto, że wiesz, przychodzi uśmiechnięta, siedzi, rozmawia, a za chwilę jak furiatka, nerwy nią szarpią, jest wredna, wściekła, jakby miała wszystkich pogryźć i często tak było, stabilizatory mnie wyciszyły w tym. Biorę i po prostu jestem zadowolona, że je biorę i też na mnie podobnie działa, tu wrócę do tematu, marihuana i olejki CBD strasznie mnie wyciszają, pomagają mi się wyciszyć i gdzieś uspokoić mnie. Też to mi dużo daje, ale tabletki robią największą robotę i nie wiem, źle się żyje z taką huśtawką nastroju, bo cieszę się, że pada deszcz, a za chwilę jestem wkurzona, że przestał padać. Cieszę się, że jest słońce, a za pół godziny jestem zła, że ono świeci. Jest to męczące, ale trzeba z tym walczyć. Dobra, Ewuś, oddaję Ci głos.
Ja chciałam jeszcze dodać właśnie do tych emocji, że one są u mnie tak silne, że ja bym to określiła, że ja nie czuję emocji, tylko jestem emocją, bo dosłownie jak jakaś emocja się pojawia, to wygląda to tak, że ja nie jestem nic w stanie robić poza czuciem tej emocji i że po prostu jak się ekscytuję czy coś, to nawet pozytywnych emocji dotyczy. Jak jestem podekscytowana, ja nie mogę na przykład pracować w tym momencie, czy jeść, czy coś, ja po prostu chodzę w kółko po domu i się ekscytuję po prostu i nic nie mogę zrobić. Odkąd biorę leki, właśnie te stabilizatory, to nie mam aż tak, że jak czuję emocje, to jestem w stanie jeszcze coś robić, ale właśnie jak nie byłam jeszcze na lekach, no to była masakra z tym i ciężko było robić cokolwiek, czując emocje. A jeszcze się odniosę do tej marihuany, u mnie ona działała źle na przykład, bo to zależy od osoby. Mi się po niej nasilały strasznie stany lękowe, paranoiczne, miałam urojenia i tak dalej. O tym opowiadałam w jednym filmiku, więc nie będę teraz powtarzać, jak ktoś będzie chciał, to tam sobie obejrzy.
Tak, w sensie mi potrafi zepsuć humor bardzo jakaś mega pierdoła. W sensie, że coś nie poszło po mojej myśli, że nie było batonika w Żabce, na który miałam akurat ochotę i już jest dzień do dupy, jest już histeria, albo nie mogę czegoś znaleźć i zaczynam się wkurwiać i robię się agresywna. To są, teraz mówię o takich rzeczach z obecnych czasów, czyli takich bardzo drobnych, nie? W sensie to mi jakoś nie przeszkadza bardzo w codziennym funkcjonowaniu, ale no wiadomo, że kiedyś, zanim byłam w terapii i tak dalej, to były też poważniejsze rzeczy i po prostu mój nastrój to była taka sinusoida, nie? Że raz było dobrze, miałam dobry dzień, a innym razem po prostu wszystko do dupy. No i też jestem bardzo lękliwą osobą w ogóle, nie? W sensie potrafię nie móc zasnąć, bo się czymś martwię. Na przykład wczoraj przyjechała straż pożarna do nas na osiedle i któryś raz z kolei nie wiemy dlaczego. I mój partner przyszedł, mi powiedział i mówi: słuchaj kochanie, bo ja to się martwię, że oni tak często przyjeżdżają, może ja się przejdę i zobaczę, co się tam stało, bo ja się boję, że będzie jakaś ewakuacja i trzeba będzie zwierzęta, bo mamy dużo zwierząt, szybko wynosić, nie? No i ja mu mówię, uspokajam go, mówię: nie, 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 kochanie, spoko, przecież przyjechaliby na sygnale, są różne powody, dla których straż pożarna przyjeżdża, bla, bla, bla. Godzinę później krzyczę: kochanie, nie mogę spać, bo się martwię, że przyjedzie straż pożarna i będzie pożar i już rozkminiam, jak tutaj przygotować transportery, żeby zwierzęta uratować, nie? I po prostu nie mogłam spać przez 3 godziny. I w końcu zasnęłam chyba o 5, bo się martwiłam i rozkminiałam, że trzeba przeciąć prześcieradło, że trzeba mieć nożyczki gdzieś blisko, żeby spuszczać te transportery na linię, żeby nic się nie stało tym zwierzętom. Masakra po prostu, no. W sensie ja się teraz z tego śmieję, ale jak to się dzieje, to jest mi średnio do śmiechu, bo <laughs> kurwa nie mogę spać. No.
Straszne! Okropne! Strasznie współczuję, tym bardziej, że właśnie, no nie wiem, zwierzątka też zasługują niby na tę opiekę, a niby zasługują na tę opiekę, ale takie jakieś jazdy, ojejku, fajnie by było, nie wiem, mieć pewność, że w razie czego zostaniemy odpowiednio zaopiekowani też przez służby. Nie, sorry za taką dygresję, zaraz wrócę do tematu, ale no, ja też tak czasami mam, że jak widzę na przykład właśnie, że jedzie, nie wiem, pogotowie, bo już jakby pały, to inna sprawa, jebać pały, ale jak jedzie na przykład pogotowie, to sobie myślę, czy właśnie, czy teraz zakładają stroje covidowe już w środku tego mieszkania z człowiekiem, który wiecie, jest zarażony i takie tam. Ale nieważne. Dla mnie największe jazdy są wtedy, jak nie jestem w stanie rozpoznać, dlaczego mój nastrój się waha, bo mam te wahania i całkiem często, że na przykład, no nie wiem, dzieje się jakaś mikrorzecz i faktycznie opada mi nastrój, ale jak nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego się stresuję, to stresuję się tym 2 razy bardziej i moje życie nagle staje się znowu niestabilne i ja mam jakiś po prostu super doła, nie jestem w stanie zmienić mindsetu i w ogóle, no, nie wiem, myślę sobie, że what the fuck, po co ja chodzę na tę terapię tyle czasu, skoro nie umiem się sobą zająć, zaczynam się izolować od ludzi i to są bardzo, bardzo krótkie okresy czasu właśnie, no, często nie dłuższe niż parę godzin, a jednak po nich czuję się jeszcze gorzej, bo nawet jeżeli minął już ten smutek czy stres, to pojawia się właśnie taka myśl, że ojejku, no to jest znowu parę godzin wyrwanych z życia tylko dlatego, że jestem niezaopiekowanym dzieckiem, byłem niezaopiekowanym dzieckiem i po prostu strasznie jest mi żal tego dzieciaka znowu. Ja już co prawda przeżyłem, powiedzmy, żałobę po swoim nieistniejącym dzieciństwie, ale jak pojawiają się właśnie te takie momenty biednego, niezaopiekowanego wewnętrznego dziecka, które nie rozumie, co się z nim dzieje, to mam jakieś takie momenty takiego, <laughs> no przykro mi, Lulek, no przykro mi.
To jakkolwiek wydaje mi się, że już nie mam takich wahnięć mocnych nastroju, albo po prostu nie mam górek za bardzo, tylko doły, to często i łatwo jest mi wpaść w depresyjny stan, czy w lęk, właśnie z takim lękiem uogólnionym się zmagam, że po prostu pół dnia czy cały dzień jestem bardzo zlękniona i mam wrażenie, że coś się złego stanie, albo jest taka drażliwość, że wszystko mnie właśnie wkurza i bardzo łatwo się denerwuje, więc to są te trzy rzeczy i tak sobie właśnie myślę, że tak jak wyregulowałam sobie takie jakieś euforyczne stany i takiej ekscytacji czy wielkiej miłości, tak łatwo mi wpaść w ten negatywny stan i to kryterium zdecydowanie jest ze mną dalej.
U mnie to ja zacznę, tak się wbiłam, ale zacznę.
Ja mam tak, że potrafi mi się nastrój zmienić 1000 razy w ciągu dnia. Zmienia mi się mega często i potrafię w jednym dniu być najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi w jednym momencie, a w drugim momencie najsmutniejszym człowiekiem na świecie. I mieć od takich stanów euforii do takiej depresji, bo to są takie stany depresyjne i stany euforii. Więc to jest mega ciężkie, bo jak znajomi na przykład ze mną przebywają w jednym pomieszczeniu, to czasem nie wiedzą za bardzo, co się dzieje, bo mi się to tak szybko zmienia. Nie wiem, czy wy też tak macie, że wam się tak szybko zmienia.
No właśnie, u mnie też tak jest, ale to zależy, bo mam czasami tak, że jeden nastrój mi się utrzymuje przez kilka dni, ale to zazwyczaj ten zły nastrój, że na przykład mam taki, powiedzmy taką depresję czy coś trwającą 2-3 dni, albo ciągły lęk tyle trwający, a bywa tak, że mi się zmienia kilka razy dziennie i to po prostu dużo zależy od tego, co się dzieje, bo jak moje życie jest bardzo monotonne i nic się szczególnego nie dzieje, takiego, co by mnie emocjonalnie pobudzało, to wtedy te emocje są takie w miarę stałe, ale raczej w dół, że takie bardziej smutne, wtedy ta pustka narasta właśnie, jak jest nuda. A jak dzieje się dużo, to mi się te nastroje po prostu skrajnie zmieniają. I nawet od jakichś pierdół, że coś tam, ktoś krzywo spojrzy, coś źle powie, mi już od razu nastrój całkiem w dół spada, potem na przykład z czegoś innego się ucieszę i już euforia i to tak właśnie są takie skrajne zmiany. A czasami się zmieniają niby same z siebie, ale już to rozpracowałam, że to nie jest samo z siebie, tylko przez moje myśli po prostu. Że pomyślę o czymś, nawet nie zauważę, że o tym pomyślałam, bo tak jakby no nie pamiętam, o czym myślałam na przykład 5 minut temu, bo się na tym nie skupiam. Ale to tak wygląda, że o czymś myślę i te myśli wpływają na emocje w dość skrajny sposób i wtedy się zmieniają po prostu, bo tu mi się coś przypomni, tu pomyślę o czymś innym, tutaj sobie coś wyobrażę i tak właśnie to skacze wtedy.
To może teraz ja opowiem o swojej niestabilności. Tak jak mówiła Ewelina, też tak mam, że jak coś się więcej dzieje, to ta niestabilność jest większa, ale kiedy wchodzę w taki stan spokoju, to jakby moja sinusoida właśnie zmienności się na chwilę wypłaszcza, ale miałam taką sytuację wczoraj na przykład. Ogólnie w poniedziałek byłam na rozmowie kwalifikacyjnej, po której byłam zachwycona, nie potrafiłam się wieczorem uspokoić i wczoraj, kiedy czekałam na telefon, bo zostało mi to obiecane, że tak, jutro dostanę telefon i będę już wszystko wiedziała, to stan euforii tak mi się utrzymywał na wysokim poziomie, że nie byłam w stanie już racjonalnie myśleć. Gdzieś tam w pewnych momentach miałam jakieś przebłyski racjonalności, ale zaraz potem gdzieś tam totalnie uciekałam w myślach, nie potrafiłam się skupić nawet nad własnym działaniem, co ja robię. Skończyło się to na hydroksyzynie, ale i tak niestety nie pomogła. Także jak doszła ta godzina 20 i zobaczyłam, że faktycznie nie dostałam tego telefonu, to mój mąż też zauważył, że coś się nagle ze mną stało, że nawet nie opowiadam, jak tam było, jak mi minął dzień, czy coś w tym stylu, a ja po prostu, mimo tego, że chciałam mu opowiedzieć, co mi się stało, co ja się czuję, to nie potrafiłam, bo wiedziałam, że jak mu po prostu powiem, co czuję, to po prostu się cała rozkleję, zacznę płakać i po prostu on nic z tego nie zrozumie. Także wielka euforia, wielki dołek, a dzisiaj dostałam SMS-a, że kontaktują się z panią menadżer, ale ona jest za granicą i dlatego wczoraj nie zadzwonili, że już dzisiaj mam już jakąś taką nadzieję, że już powoli też jestem bardziej na wyżynach swojego poczucia, ale bywały naprawdę takie momenty bardzo niestabilne, kiedy to już mnie samej sprawiało problem, kiedy czułam się źle ze sobą i dodatkowo widziałam, że po prostu reszta mojego otoczenia też jest zmęczona tym, że po prostu tak lawiruje po prostu na skrajności euforii, a depresji.
Dobra, to ja bym jeszcze chciała coś powiedzieć, bo też mi się przypomniało, jak wspomniałaś o tym otoczeniu, że to też męczy otoczenie, to ja miałam tak, że kiedyś, jak jeszcze byłam nastolatką, to ja myślałam, że takie zmiany są normalne, po prostu nie wiedziałam, że ja jestem jakaś nadmiernie chwiejna, bo myślałam, że wszyscy tak mają, że ja raz mam taką skrajną depresję, raz mam skrajną euforię i tak te emocje się zmieniają milion razy. No i byłam przekonana, że inni ludzie też tak mają, bo przecież ludzie bywają czasami smutni, czasami weseli, no normalne, nie? A później tak naprawdę dość niedawno się o tym przekonałam, jak zaczęłam mieszkać ze swoim chłopakiem i zauważyłam, że on jest w miarę stabilny w ciągu dnia i nie ma aż takich reakcji, jak ja mam. I on też to widzi po prostu, jakie ja mam skrajne reakcje, że to jednak nie jest tak, jak mają inni ludzie, tylko ja potrafię z nim normalnie rozmawiać, taka entuzjastyczna i w ogóle, a na przykład 10 minut później chcę być zupełnie sama, siedzę w pokoju, leżę w łóżku i po prostu nie chcę z nikim gadać, nie? No to on na przykład nie ma takich silnych zmian i teraz właśnie widzę dobrze tą różnicę, a wcześniej jakoś, no, jak się z kimś nie mieszka, to się aż tak tego nie widzi, że on ma takie zmienne nastroje. A jak z kimś jesteś cały czas, to jednak widać to bardzo mocno i też się o tym przekonałam, że moje zmiany jednak faktycznie są dość mocne.
I że też to męczy otoczenie, bo nigdy się nie wiedzą, czego spodziewać, nie? Bo to, że chwilę temu byłam szczęśliwa, nie znaczy, że teraz dalej jestem szczęśliwa i po prostu to się może nagle zmienić, co może zepsuć plany na przykład, bo powiedzmy gdzieś mamy wyjść albo mają przyjść goście czy coś, no a mi się nagle zepsuje nastrój, no to słabo, nie? No bo na przykład już nie mogę wyjść się spotkać, bo się zbyt źle czuję, albo jak goście mają przyjść, ja muszę siedzieć w pokoju powiedzmy, bo nie czuję się na tyle dobrze, żeby z nimi siedzieć i to może się po prostu nagle pojawić. Dobra, oddaję Ci głos, Justyna.
Czasem jest tak, że po prostu wystarczy bodziec, jakikolwiek, jedyny, żeby ten nastrój popadł w ruinę, albo zupełnie też odwrotnie. Niejednokrotnie u mnie w domu była taka sytuacja, że spodziewaliśmy się gości i ten nastrój był okej, do momentu aż, nie wiem, padło jakieś głupie pytanie ze strony męża, czy właśnie ze strony gościa i ja już po prostu totalnie byłam ponura i tak najbardziej to po prostu chciałam zakończyć to spotkanie, pomimo tego, że no nie da się po prostu wytłumaczyć osobom, które tego nie mają, co to po prostu świadczy, jak to po prostu się ciężko doświadcza.
No właśnie to jest to, że ludziom to jest ciężko wytłumaczyć, gdzie na przykład siedzisz z ludźmi na imprezie i jesteś wesoła, a potem nagle w sekundę siedzisz po prostu taka smutna i wszyscy się pytają, co się dzieje, się pytają, co zrobili nie tak, czy coś, albo o co chodzi i no, nie da się im tego wytłumaczyć, bo oni, próbowałam kilka razy i to po prostu nie do końca rozumieją, że może się tak stać nagle, więc ja zaczęłam się po prostu wykręcać zmęczeniem, mówię, że jestem zmęczona i że idę do siebie się położyć, bo zwykle imprezujemy wieczorem, więc to nie jest tak jakby, no nie jest takie dziwne, że jestem zmęczona, więc zwykle robię coś takiego, bo jakbym miała tłumaczyć, że po prostu nagle dostałam depresji i muszę być sama, bo się rozpłaczę i wszystko i po prostu będę drażliwa i w ogóle no będę wszystkich męczyć tam. No to ciężko to wytłumaczyć właśnie ludziom, zwłaszcza, że zaczną się zaraz o wszystko dopytywać, bo nie wiedzą, o co chodzi, nie rozumieją i to będzie dla mnie jeszcze bardziej męczące, więc no wolę już po prostu pójść do siebie i tyle. Bo myślę, że to jest właśnie ciężko wytłumaczyć ludziom, którzy tak nigdy nie mieli, zwłaszcza, że ludzie to odbiorą tak, że pomyślą, że się zrobiłaś tylko smutna, że ci zaraz poprawią humor i tyle, a to nie działa tak, że można tak łatwo komuś poprawić humor potem. Przynajmniej u mnie.
No to wahania nastroju mi towarzyszą cały czas. One po prostu, no powiem tak, ja na przykład jeszcze do teraz nie odkryłem, co jest czynnikiem tych moich wahań nastroju, takim po prostu wyzwalaczem ich.
Jednak nie ukrywam, że są bardzo uciążliwe, bo przechodzę naprawdę od bardzo skrajnych emocji, w sensie no od skrajności w skrajność, a dodatkowo te emocje są cholernie silne, więc ja na przykład nie cieszę się, a raczej popadam w euforię. Na przykład, taki właśnie przykład jest. A czasami jestem w stanie określić, co może na przykład wywołać we mnie czynnik takich emocji, ale też jest to, że ja nie zawsze reaguję tak samo. Dwa, czasami nawet moje myśli potrafią mnie doprowadzić na przykład do takich skrajnych stanów depresyjnych, gdzie na przykład zaczynam płakać, bo pomyślałem o czymś, a nieraz zdarza się, że snę i potrafię na przykład rano wstać i płakać.
A już w następnym odcinku porozmawiamy o chronicznym uczuciu pustki.